Czasami istnieje potrzeba przekonwertowania tabeli na tekst. Na przykład w celu użycia tekstu w tabeli w środku dokumentu, albo na przykład w celu zaimportowania tych danych do innego, na przykład programu. Program Word pozwala na konwertowanie tabeli na tekst i robi się to w bardzo prosty sposób. Wystarczy zaznaczyć daną tabelę i w narzędziach tabel w karcie Układ po prawej stronie mamy narzędzie Konwertuj na tekst. Jedyną rzeczą, jaką musimy wybrać, to separatory tekstu. Mamy do wyboru znaczniki akapitu, czyli można powiedzieć zwykły enter, tabulatory, średniki oraz inne, można wpisać dowolny znak. W naszym przypadku wybiorę na przykład średniki. Klikam OK. Widać, że poszczególne wartości w poszczególnych kolumnach zostały rozdzielone średnikami, natomiast wiersze automatycznie zostały rozdzielone akapitami, znakami akapitu. Jak rozwinę znaczek pokaż wszystko, widać, że tutaj są zwykłe entery. Zamiast tabeli jest zwykły tekst. Oczywiście w drugą stronę program Word również pozwala konwertować te dane. Mamy również możliwość konwertowania tekstu na tabelę, czyli w drugą stronę. Jeżeli chcielibyśmy przekonwertować ten tekst na tabelę, możemy taki tekst zaznaczyć. W naszym przypadku oczywiście ten tekst jest spójny, to znaczy kolumny są rozdzielone średnikami, poszczególne wiersze są rozdzielone akapitami. Jak ten tekst mamy zaznaczony i chcemy go przekonwertować na tabelę, musimy wejść w zakładkę Wstawianie, Tabela i mamy tutaj możliwość konwertowania tekstu na tabelę. Klikniemy, otwiera się okienko, w której musimy wybrać rozmiar tabeli. Musimy ustawić liczbę kolumn. Ta liczba kolumn automatycznie została ustawiona na 4. Na 4, dlatego że na dole separator tekstu automatycznie został ustawiony na średnik. Te separatory tekstu są identyczne oczywiście jak separatory tekstu wybierane przy konwersji tabeli na tekst. Czyli akapit, średnik, tabulator albo inny. W naszym przypadku jest to średnik, dlatego widać liczba kolumn się ustawiła automatycznie na 4.
Liczby wierszy nie jesteśmy w stanie zmienić, ponieważ liczba wierszy jest uzależniona od akapitów. Każdy akapit jest traktowany jak osobny wiersz. Widać, że mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 akapitów, zatem automatycznie zostało ustalonych 7 wierszy. Plus zachowanie autodopasowania. W naszym przypadku może zostać stała szerokość kolumn, wówczas Word wstawi tabelę z czterema kolumnami, wszystkie będą miały jednakową szerokość. Klikam OK i widać, że tekst został przekonwertowany na tabelę. Można w bardzo prosty sposób konwertować albo tabelę na tekst, albo w drugą stronę tekst na tabelę.